Siemanko, Siemson, witam was w kolejnym filmiku. I dzisiaj saszetki Bayernu Monachium, kolekcja 2014. Ona została wydana na początku 2014 roku, czyli kolejna zostanie wydana najprawdopodobniej na początku 15, czyli 3 pewnie luty. <clears throat> No i otworzymy kilka saszetek, zobaczymy, to mi karta starczy, ale no powinno starczyć. Zaczynamy zbierać tą kolekcję, doktor miał te saszetki, pewnie widzieliście. Sobie pootwieram, szukam jednej karty dla Kruszyny. Mam nadzieję, że ją znajdę. <clears throat> Cena sugerowana to 2 euro. 86 kart do zebrania, pewnie to już wiecie. I rozpoczynamy kolekcję. Moja pierwsza saszetka z tej kolekcji. <clears throat> O, i oczywiście pierwsza karta, chyba to jest jedynka, numer 1. Herb log, Bayernu, widzimy jeden. Jest jedynka. Pierwsza kartka, no postawimy takie świecące bardziej tam. Dobra, tu mamy puzzle. Tak, puzzle. Kolejna Neuer. O, troszeczkę bliżej będę trzymał kartę. Mniej więcej tak. <clears throat> Bo chyba zbyt daleko trzymałem. Mamy Pizarro, zmiennik lewego. Stary wydzieracz, czy nie wiem jak to nazwać, co chciałem powiedzieć nawet. Patrzcie, ile on ma już lat. Bardzo dużo. Dobra, mamy Mandżukicza z takim już tym grawerowanym już takim tym przez maszynę, tym <clears throat> autografem i jeszcze Badstubera. Dobra, kolejna saszetka. No, a teraz przyspieszymy trochę tempo, nie będę się już rozczulał za bardzo. Kolejny świeciak. Świeciaki nawet są w tej kolekcji. Ribery z Mandżukiczem. No, mamy młodego Weissera. Taplowicz. No. Reader, czy tam Rader, Reader, Reader. Thiago i kolejny puzzle. Kolejna saszetka. Musimy trafić checklistę, bo bym bardzo chciał ją. O i kolejna świecąca. No tak to występowało, że tu jest jedna świecąca karta. Cieszą się zawodnicy Bayernu. Miller, Kirchhoff, Martinez i Toni Kroos, którego już nie ma w Bayernie. No troszeczkę tak to zrobimy. Pyk. Tak on od razu wyląduje w albumie. Mam nadzieję, że trafię tutaj checklistę, to będę mógł sobie od razu wkładać już mniej więcej. O, ta fajnie się na to tworzyła. Ale zwaliłem.
Cieszący się Götze. No i Mario Götze. Hologram. Gerland. O i trikot pierwszy jest, koszuleczka. I jeszcze mamy Contento. I te puzelki. Fajne saszetki. Bardzo fajna seria, mi się takie bardzo podobają, takie inne serie, niekonwencjonalne, no tak, niż jakieś tam takie serie co cykliczne, no i troszkę się... No też Bayern jest cykliczny, ale te karty jakoś zawsze fajnie wyglądają, starają się jakiś taki fajny design, wygląd. O, widzimy drugi trikot wyjazdowy. Teraz są takie wpachy, takie Schweinsteiger. Starają się, no coś zawsze fajnego stworzyć, a nie jakieś tam... No, tam ten Champions League tam jest przeżytek według mnie. No i kurde, co się dzieje, że to taki wgnieciony był róg. Pewnie przez tego listonosza głupiego, co wrzucił, to jest, nie wiem, jak mógł taką paczkę do skrzynki upchać. To jest niemożliwe. Nie było nawet, sprawdzałem. O, Mandzukic powtórka już widzę. O, trikocik, 3 trikoty już mamy. Robenik i puzelek. Dobra. No i mamy powtórkę już. Albo ktoś chciał się wymieniać, to wiecie co. UK Edition, karteczki, ja to zbieram innych kart. No, może teraz coś z Road to Brazil jeszcze przybędzie jakiś tam. Ale nie, może znajdę jakieś jeszcze fajne. O, trikot powtórka. I content. No i czemu ten róg jest zagięty znowu? No nie rozumiem, no. Puzzle. Przecież to nie jest tego, że tak otwieram jeju. Bo nawet powoli teraz otworzę przy was. Powolutku. No i powtórka znowu. O Jezu, trzecia powtórka. Chcę z tyłu. Van Buyten. No trochę się jeszcze autografów wybierało. Robenik. Trikot, powtórka trzecia. A tu nie widzicie. O i co? Puzzle, no nie wierzę, no patrzcie, dwie w takie same karty w jednej saszetce. Razem mamy już 4 trikoty, no fajnie, fajnie. Mhm. Po prostu super. Nie wiem, już nie liczę, ile saszetek jest. Otworzymy jeszcze. Z dwie i skończymy. O, Robenik, fajnie. Dante. Martinez. Toni Kroos, powtórka. O, jest checklista pierwsza. Fajnie. Fajnie, bardzo fajnie. Dobra, i ostatnia, 6 minut. Kolejna część będzie, kolejne saszetki, co policzę później. Ile zostało, jeszcze jakoś to próbuję podzielić. Jedziemy.
Uuu, Schweinsteiger jest w końcu. Robben. No te karty są poprzecznie niektóre, więc ciężko jak tutaj, nie wiem jak tu... Takie strony takie łamane, poziome i z tymi, w takim segregatorze, czy w takim tym albumku, o takim, wiecie, coś takiego. Dobra, no to widzimy się w kolejnym filmiku, o, w takim, ale chyba w tym położę, bo właśnie po to kupiłem ten album do tej serii. Jak zbierać to na całego i mieć z tego satysfakcję. Na mnie się podobało, zapraszam do kolejnych filmików. Cześć, na razie.